W odległej krainie Kinder Niespodzianki żyła sobie jedyna na świecie Dotka. Zebra w kropki, która jednak bardzo chciała mieć paski, jak inne zebry.
Chodzi o te kropki. Wszyscy się ze mnie śmieją, wszyscy o mnie mówią. Wyglądam, jakbym przez całe życie miała ospę.
Wyruszyła więc w podróż, która miała odmienić jej życie.
Przyszliśmy do was w sprawie naszej przyjaciółki Dotki.
Chciała zmienić kropki w paski, by być jak inni.
Chodzi o te kropki. Chciałabym, żeby zniknęły.
Musiała stawić czoła wielu wyzwaniom. Wszędzie czekały na nią najprawdziwsze przygody. Po drodze pomagali jej przyjaciele, ci, którzy byli z nią zawsze, ale i ci nowi, poznani w podróży. Ferrero przedstawia widowisko muzyczne dla całej rodziny.